As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I
Siema, Franek. Jednakowoż piękny mamy dziś poranek.
Zaiste tu dzień nas wita. Brak zadania z matmy to w konsekwencji pyta. Pyta? Później polski i nieprzeczytane wiersze. Sam nawet nie wiem, co będzie lepsze.
Lepsze.
Następnie historyczny zaledwie dystan. Nie pamiętam nawet sam Dżingis Khan.
Pis ham.
Oj bracie, łączmy się w tym utrapieniu i bólu. Sam nie powiem zdania i żadnym polskim królu. Matma to również dla mnie kompletna abstrakcja, ale na polskim to dopiero będzie. Posłuchaj, komu ja ten ostatni czas zmajstrował. Ty także nadstaw ucha, nie będziesz żałował. Otóż mając na pieńku u naszego polonisty, wymyśliłem plan nieprzeciętnie. Plan ten miał na celu doprowadzić polonistę do furii, mój przyjaciel. Zatem pisząc zadanie klasowe nie poświęciłem słowa na tematy przedstawione, a w godzinę pseudoliterackiej płodności, no, jak pracowała grupa, ja prowokacyjnie wysmarowałem napis:
Dobrze was widzieć, mości panowie. Jak się miewacie, jak zdrowie?
Bądź pochwalona, przecudowny aniele, dla którego jestem gotów zgrzeszyć nawet w niedzielę. To dla ciebie spędzam dzień, godziny całe na siłowni osiedlowej, pracując nad swoim ciałem. I łudzę się jak głupi, że dnia pewnego padniesz w me ramiona, osłabiał potęgą ciała mego.
Mój drogi, zasmucić cię muszę stwierdzeniem, iż ponad ciało u innych cenię duszę. Pozwól zatem, iż rozjaśnię twe przyziemne myślenie. Memento mori to lek na twe umyślenie.
Twój niebywały intelekt sprawia, iż mam na ciebie jeszcze większą chrapkę. Lecz zechciej wyjaśnić, czy właśnie obraziłaś moją matkę?
O niebiosa, czymże zasłużyłam na takie cierpienie? Toż to jest nie od sensy, od grzyba intelektem stworzenie. Za grosz kultury, ni wiedzy o świecie, wielką problematyką dlań sobie na słowa wiecie. Nijak każdy rodak powie, oni wią, lecz on wią. A na pytanie, po co ci głowa, odpowie:
Jem ją?
Spróbuj więc zrozumieć, mój wspaniały tytanie, iż ta łacińska idea tłumaczy, co po śmierci nastanie. Pamiętać, iż te myśli nie przydadzą się wcale, gdy pukać będziesz do niebios bram, trawić je będą robale.
Dobra, cięcie. <clears throat> Janek troszkę głośniej. Natalia, super.
Wtem cała gawiedź kompletnie zamiera, a niebo się w pełni przed nimi otwiera. Ziemia drży, sklepienie goreje, rzeki ustają, a wiatr huczy i wieje. Ta chwila grozy symbolizuje coś wielkiego. Tak! Oto moment nadejścia bohatera głównego.
Ku wam przysparza mi cierpienia. Wchodząc w wasze hordy, czuję szczyt upodlenia. Gardzę wami i waszym nędznym żywotem. Jestem tu za karę, nie mam na to ani krzty ochoty. Cała ta instytucja to dla mnie najokrutniejsza kara. Tu sięga kresu nadzieja w ludzkość i wiara. To miejsce jest bezpowrotnie opuszczone przez Boga. Pozostał jeno ból, zgiełk i trwoga. To miało być miejsce, gdzie chwytamy Stwórcę za nogi, lecz realia dowodzą przytwierdzenia nas do piekieł podłogi. Wśród tego plebsu, tej masy otępiałej. Jedyne, co człowiek czuje, to to, jak jest mały. W tym tłumie twarzy jednakowych ginie mój talent. Ja jestem wyjątkowy. Sprawujący władzę belfrzy pozbawieni są uczuć w całości. Tłumię zatem me emocje, gdyż nikt nie zna tu zrozumienia i litości. Pozwólcie zatem, towarzysze niedoli, że zasiądę tu z wami, by kolejny dzień ma głowa była faszerowana pustymi ideami.
Spójrzcie tylko, najwierniejsi kompani. Tak właśnie wyglądają dziwacy zbuntowani. A przeciw czemu ten bunt i to wrogie nastawienie? Zechciej wyjaśnić, wielmożny Janie, swe jaśnie pańskie oburzenie.
A na cóż ja ci będę, prostaku, cokolwiek tłumaczył, jak ty swym brakiem rozumu i tak byś wszystko przeinaczył.
Trzymaj ze mnie, mój drogi kompanie, bo nie ręczę za to, co zaraz się stanie.
No to jakiś mocny w gębie?
Nie tylko gadzie.
No cóż, że jakimkolwiek językiem wojujesz?
Ot co, ale znacznie rzadziej. Zaraz pokażę ci, jaką tu mam.
No śmieszny, nieraz z takim się biłem.
No dalej.
Na co czekasz?
Tu, teraz.
Teraz!
Teraz to się uspokójcie, bo nie na walkę pora. Za moment będziemy gościć pana profesora.
Ach, witajcie, moje drogie nieumiałki. Co obce wam są sonety, pierwiastki i całki. Bądźcie pozdrowieni wy, którzy co dnia tu przybywacie, lecz na marne tę instytucję nawiedzacie. Szczęść wam Boże, co ostoi kultury i wiedzy pragniecie, na darmo się łudząc, że ją kiedyś odnajdziecie.
Po tak entuzjazmem nasyconym powitaniu, niech nam pan zdradzi, jak samopoczucie po śniadaniu?
Ach, cóż ty mnie pytasz i czego się spodziewasz, pytając mnie ciągle. A jak się miewasz? Kraj ten to ruina, a system jego chory. Polak Polakowi wilkiem, a rząd to potworem. Jakże mam się czuć dobrze i chwalić poranek, gdy naszej ojczyźnie nałożono ciernistą koronę tam, gdzie kiedyś wianek.
A jakże to?
A także to. Wszelkie ideały zostają porzucone, a cnoty i morale przez władzę pogwałcone. Plebs dorwał się do koryta i mocno trzyma władzę. Ty, który tu wchodzisz, wielką nadzieję, niczym Dante w Hades. Nam, inteligencji, kazano kształcić hołotę, a za taką katorgę płacą nam błotem.
Stwórco wszechmogący, jakże ja gardzę jego osobą. Ten człowiek to nieudacznik użalający się nad sobą. Ten jego brak perspektyw przez rzeczywistość przytłoczenie odesłały jego talent w wieczne zapomnienie. On niegdyś miał charyzmę, uznanie w oczach młodych ludzi. Teraz tylko niepokój w naszych sercach budzi.
Co tam prawisz, Janie?
Nic, nic, proszę pana. Znowu będzie konflikt od samego rana. Zaraz mi zagrozi, że do szkoły wezwie mą matkę. Wie jednak, że ta wizyta sprawiłaby mu gratkę i nie jak myślicie, w celu przysporzenia mi kłopotów, lecz uskutecznienia względem jej swych zalotów. Tak, moi drodzy! Dobrze słyszą wasze uszy, ten oto łajdak jest powodem mych katuszy. Podczas gdy marudzicielka z ojcem mym się rozwodzi, ten łajdak podstępny non-stop ją uwodzi.
A zatem wracając do naszego tematu ostatniego, zechciej nam przypomnieć. Może ty, kolego?
Tak więc tematem naszych ostatnich dywagacji był Hamlet i problematyka zawartych w nim relacji. Głównie mieliśmy skupić się nad charakterem i związkiem między Gertrudą, Klaudiuszem a głównym bohaterem.
Ironio losu, prześladujesz naszego młodzieńca. Już można dopatrzeć się na jego licach rumieńca. Jest to zaiste oznaka narastającej w nim goryczy. Szekspir, jak i rzeczywistość nie dostarczają mu słodyczy. Dzieło mistrza wiernie odzwierciedla nasze realia, upadek rodziny i familijne anomalia. Oto Hamlet, pełen nienawiści wobec tego, którego żądza władzy i miłości Gertrudy była przyczyną zła całego.
Janek! Janku! Janek! Och, Janiu, zaczekaj! Janiu, ukochany! Powiedz, czemuś tak wielce zatroskany? Cóż tak okrutnego się dziś wydarzyło, co w tak wielkie zakłopotanie cię wprawiło?
Dajże mi spokój, nic wyjaśniać nie będę. Po prostu w milczeniu oddalmy się stąd pędem, zapomnijmy o sprawie, nie mówmy już o tym. Życie to chyba coś więcej niż same kłopoty.
Masz rację, Janku. Wokół tyle dobrego, nonsensem byłoby psucie dnia tak pięknego. Rozmowa o utrapieniach, a nie o miłości, którą nasiąknięta jestem jak gąbka, do szpiku kości.
No masz losy, ze skrajności w skrajność popadamy. Taka mieszanka nastrojów to typowe już nie tylko dla damy, lecz całego młodego pokolenia. Humorek niczym sygnalizacja świetlna, bez przerwy się zmienia.
Janku, zwróć na mnie uwagę i traktuj należycie. Tak bardzo cię kocham, że oddałabym życie za choć jeden lecz szczery pocałunek miłosny.
No może by tak, kochanie, poczekać do wiosny. Takie wydarzenie wymaga pewnej aranżacji, nie jesiennej szarugi, lecz ciepła wiosny, bądź wakacji.
Wakacji? Wakacji, mój panie? To ja nie doczekam, jeżeli ty do wzajemnie uczucia tak długo będziesz zwlekał. Jan jest rozpalona miłości płomieniem. Mogę upaść pocałunkiem.
No, wolałbym kamieniem.
Janeczku, nie rozumiem twojej poetyckiej metafory.
Poetyckiej? W obrzydzeniu poezji dopatrują się maszkarony. Jedyną formą poezji, którą akceptuję, jest dekadentyzm. Wyznawać miłość w poezji? Musiałbym być kopnięty.
Powiedz, Janeczku, co miałeś na myśli?
Może twój sen landrynkowy niebawem się ziści.
Och, Janie ukochany, tak bardzo się cieszę. Lecz chwila, na taką okazję to ja się uczeszę. A ty tu poczekaj, mój wspaniały
A jakżeby inaczej będę czekał? Mur beton, mur beton by mnie nawet nie powstrzymał. Przy tak trudnej chwili to bym chyba nie wytrzymał. Rad wielce byś była, mogąc dorwać mnie w swe szpony, coś wam powiem. Traktujcie jak zarazę wasze przyszłe żony.
Jak na nas to wypiliśmy naprawdę mało. Z pięciu butelek nic nie zostało. I żeby wódki nie pędzili z byle czego, to co by znaczył litr na jednego. Wypiliśmy na miejscu, znaczy w sklepie.
Kolego, powiedz, no gdzie jest lepiej? Lecz przepędzili nas do parku na ławeczkę. Tam przyszło zrobić drugą flaszeczkę. Trzy, trzy. Trzecia też pękła bez zagrychy z partytury.
Kolego,
Kolego, potwierdź, że to nie bzdury. A czwarta w bramie, tam gdzie zwykle, co, nie zgadłem? Film mi się urwał, ale nie padłem.
Po piątek człowiek chce się bratać z całym światem. Śpiewaliśmy pod komisariatem. Kalinka, Kalinka, Kalinka moja,
Ej, daj zeta. Ej, no człowieku, to 50 groszy chociaż. Ejże, ejże, mój drogi kolego, zechciej dać grosza i wspomóc biednego. Mi do wina jedynie zeta brakuje. Pan, widzę, rarytaski sobie kupuje. A sprawa to nie błaha, lecz państwowej wagi. Kultywowanie tradycji państwa wymaga powagi. Zachować ją zatem i nie śmiać się proszę. Wiedz, że patriotyzm wypromują twe grosze.
Ojcze, dość tego! A oto i dowód na mniejsze słowa, że zgubą będzie ci twoja własna żona.
Toż to moja latorośl. Synu kochany, co ty tutaj robisz? Wracasz do domu, do mamy?
Ojcze, nie mów mi nawet o matce. Na myśl o waszym rozstaniu czuję się jak w klatce. Me serce rwie mnie do działania, ma niemoc kompletnie mnie otumania.
Synu, ja też, aby cofnąć czas, gdy miałem dom, pieniądze, ale i was.
Gdyby tak udało się to naprawić, gdybyś rzucił pijaństwo, to mogłoby cię ułaskawić. Matka by w tobie odzyskała podporę. Nigdy nie nazwałaby cię już więcej potworem.
Wizja to cudowna, iście. Lecz co chcesz zrobić, żeby się to stało rzeczywiście? Dobrze wiesz, że pan profesor zajął mą pozycję, a twa matka skazała mnie na wieczną banicję.
W tym rzecz, kochany ojczulku. Ja nie mam zamiaru mówić mu wujku. Życie cię pokrzywdziło, lecz przysięgam ci, ojcze, nie spocznę, póki w pełni cię nie pomszczę. Pozbędę się szui, co do naszego grona się wdarła. Udowodnię matce, że jej miłość nie umarła.
Ach, nasz drogi bohaterze, utwierdzony jesteś w wierze, iż pokonasz wszystkie przeciwności losu. Szczędząc swojego głosu, wykrzykujesz pompatyczne rewolucji deklaracje. Lecz skądżeś taki pewny, że to ty masz rację? Jesteś młody, zbuntowany, choć przez los nierozpieszczany, dotargany emocjami, młodzieńczym szałem, wnet niczym statek Robinsona, wnet roztrzaskasz się o skałę, jeśli nie dopuścisz do wnętrza swego racjonalnej myśli, która głowę zatroskaną z mrocznych wizji w mig oczyści. Ach, nasz drogi bohaterze, nie zatracaj się w furii. Nie pozwól, by ta nieokiełznana furia zrobiła z ciebie wariata i durnia. Nie trać swojego potencjału na planowanie wendetty. Nie odrzucaj kobiety, bo ta cię kocha. Gniew twój ostudzi. Niech tylko uczucie wzajemne się w tobie zbudzi.
Ach, któż to przychodzi do mnie o tak późnej porze? Czy śmierć? Czy diabeł? A może ty, Boże? Idę, już idę. Sprawa niebłaha, bo o tak późnej porze napędzać mi strach. Dziecko? Cóż się zdarzyło, że lista łzami i smutkiem pokryła?
Rzecz straszna i okrutna i nie wiem, co czynić. Lecz za to, co się stało, zaczynam siebie winić.
Lecz za co?
Za Janka oszalał, zwariował. Twierdzi, że cały świat przeciwko niemu spiskował. Obarcza mnie winą za swe niepowodzenia. Co ja mam zrobić, by mu ulżyć cierpienia?
Co ty możesz zrobić? Oj, dziecko ty moje, idź spać do domu, a jutro we dwoje coś uradzimy. I wszystko do normy wrócić. I kto by to wiedział, było tak późnej porze po nocach.
Ale profesorze!
Żadnego ale, no zmykaj już dalej.
Która godzina? Co się dzieje? Już mi każą wstawać, a jeszcze nie widnieje.
Hej, bracie! Bracie! Weź mnie uważnie posłuchaj. Obudź się wreszcie i nadstaw swego ucha, gdyż rzecz się stała straszna i okropna. Teraz rozumiem, że to chwila ulotna.
Co ty pleciesz, człowieku?
Ja mówię o śmierci! Do tej pory, jak o tym pomyślę, to łza mi się wokół kręci.
No mówże, co się stało?
Przed godzinami dwoma Iza skonała tuląc się w me ramiona. Musiała popełnić samobójstwo, gdyż wyszeptała: Janku, tak będzie prościej.
To niemożliwe. To haniebne imię. Pomszczę ją zatem, a jak nie, to zginę.
Tak też Młodzian wyzwał naszego bohatera na walkę o zmroku. Walka ta miała toczyć się o największą nagrodę. Być albo nie być. Los okaże we wtorek.
A więc jesteś łajdaku. Przynajmniej nie stchórzyłeś. Już teraz musisz zginąć za to, co uczyniłeś.
Mówiąc to, mój drogi, podwójnie się mylisz. Włos z głowy mi nie spadnie, poza tym kogo ty winisz?
Tego, który serce złamał niewinnej dziewczynie. To przez ciebie zginęła. Za to ciebie winię.
Dość tej gadaniny, załatwmy to w końcu, walcz!
Walcz!
Coś ty uczynił!
Czemu nie ma krwi?
Nieszczęsny! W ciągu jednej chwili już druga nieobca mi postać kona! Co to za fatum! Co za sen koszmarny! Może czas, bym i ja zakończył swój żywot marny. Chyba wszyscy, jak tu jesteście, doskonale rozumiecie, że nie wyobrażam sobie dalszej egzystencji na tym chorym świecie.
Nie.
Nie, Rysiu.
O losie parszywy, o losie okrutny! Czy dla naszego bohatera jeszcze bardziej okrutny? Narzędzie zbrodni zaprasza go do ostatniego ze śmiercią tańca. Czy aby na pewno szykuje już swojego posłańca? Czy aby na pewno broń, którą tu widzicie, posiada tyle pocisków, by odebrać mu życie? Tak więc podwójny jest tragizm naszego bohatera. Zakończy swój żywot na zero, czy rozpocznie od zera? Lecz tak, jak nie wszystkiego można się dowiedzieć w tym świecie, tak i tego, moi drodzy, się dziś nie dowiecie.